Witam serdecznie. Zobaczcie. Tutaj poszłem za jeleniami w ślady. O, piesek biega. I zobaczcie na drodze, co, co znalazłem. Aż sam się zdziwiłem. Tak poszłem za tymi bykami i patrzcie na drodze. Jaki porostek. No, taki, taki malutki. O, to będzie lepiej widać. Popatrzcie, perełka zostaw. No, na sam początek tutaj weszłem. No nic, dobre i to. Ale pójdę tym tropem dalej za tymi jeleniami i zobaczę, czy tam uda mi się coś podnieść. Jak będzie coś, to wam pokażę. Pozdrawiam wszystkich.